Moje nazwisko Sebastian Dama, jestem obecnie doktorantem na Uniwersytecie Gdańskim i chciałem trochę dodać komentarza, a może też pytania odnośnie tego, co jest napisane tutaj. I dobrze też, że powołujemy się tutaj na profesora Kowalika, bo to, co ja chcę powiedzieć, też odnosi się do tego, co on pisał w swojej książce o systemach gospodarczych świata. I chciałem powiedzieć o swoich doświadczeniach, jednocześnie tą powieść chciałem zakończyć pewnym pytaniem, <clears throat> ponieważ ja byłem przez tydzień w Finlandii, sprawdziłem, jak działa ten system edukacji tam. Byłem w szkole zawodowej tam i pani dyrektor oprowadzała nas, pokazywała nam, jak działa ten system, jak działa ta szkoła. A sam osobiście w moim doktoracie też poruszam temat w pewnym sensie też edukacji i prawie półtorej roku prowadziłem badania i mam mniej więcej takie porównanie między tym, jak funkcjonuje i jak działają szkoły w Irlandii, na przykład i w Finlandii, i w jaki sposób podchodzi się do kapitału ludzkiego. Taką kwestią, którą właśnie trzeba było sobie zadać, to jest właśnie to podejście do kapitału ludzkiego, ponieważ i Irlandia, i Finlandia są krajami, które mają dosyć taką, powiedzmy, szeroko prowadzoną politykę społeczną, aczkolwiek można by powiedzieć, że w Irlandii no, ten kapitał nie jest dobrze wykorzystywany. A dlaczego? Przykładowo, wyobrazimy sobie taką jedną osobę, która, powiedzmy, chce się w jakiś sposób kształcić. Jeżeli ona pójdzie do szkoły w Finlandii, bo oczywiście skończy jakiś tam kurs, dostanie na ręce, aczkolwiek będzie miała problem z tym, żeby zrobić tam praktykę, ponieważ tą praktykę będzie musiała się sama ubiegać. W Finlandii jest to zrobione zupełnie inaczej, przynajmniej na przykładzie tej szkoły, w której ja byłem, że uczeń, który chodzi tam, dostaje pieniądze od państwa na to, żeby chodzić do tej szkoły, a jednocześnie ma praktykę, ponieważ dyrektor szkoły zadbał o to, żeby zaraz przy szkole postawić restaurację, do której przyjeżdżają ludzie z Helsinek. I w tym momencie taka osoba w ogóle nie ma problemu, nie musi w ogóle szukać jakiegoś pracodawcy, nikogo, kto mógłby załatwić mu praktykę, tylko po prostu dyrektor szkoły stworzył restaurację, która jest zaraz przy szkole i on może w ten sposób zdobyć praktykę, a później zacząć szukać pracy na własny rachunek. I tak to właśnie wygląda, że mimo że te kraje są takie, prowadzą politykę społeczną, to podział tego jego majątku, czy też podział, czy funkcjonowanie gospodarki wygląda zupełnie inaczej. I takim przykładem oprócz też szkoły, Są również, można sobie brać centra handlowe, że na przykład w czasie kryzysu po 2008 roku w Finlandii w centrach handlowych powiedzmy 10 czy 20 stanowisk było pustych. W Finlandii nie było pustego ani jednego. Znaczy, że to właśnie dobrze odnosi się do tego, co pisał też właśnie profesor Kowalik w swojej książce, który nie pamiętam dokładnie już na której stronie, ale właśnie tutaj na samym końcu Paczek Świata pokazał, w jaki sposób można lokować kapitał ludzki, który w taki sam sposób zależy też od naszej kultury. I teraz moje pytanie jest takie, czy w polskiej edukacji można by było, czy byłaby w ogóle szansa na to, żeby prowadzić taką politykę edukacyjną i tak zarządzać kapitałem ludzkim, jak to jest w Finlandii, co z tego, co zobaczyłem, sprawdza się, tym bardziej, że no, tak jak tu jest napisane, edukacja tam jest darmowa i studia nawet trzeciego stopnia w Finlandii też są darmowe, aczkolwiek tak może nie zupełnie, ponieważ osoba, która to znaczy nie musi za to płacić, ale musi się z czegoś utrzymywać, no to pieniędzy raczej nie dostają. Ale właśnie moje pytanie jest takie odnośnie polskiego systemu edukacji. Czy byłaby szansa, żeby w Polsce prowadzić system edukacji tak, jak ja to powiedziałem, na przykład w Finlandii? Dziękuję.